Coś zmęczonym krokiem. Nie wiem, czy, czy nie za bardzo obiektyw skręcony był w prawo, ale...
Andrzeja, tak? Ale
I tak się zdobywa góry.
Tak.
Wyciągnąłem ja butelkę wyciągnąłem do połowy drzewa.
To, to, to puść, puść. No to po co ją wyciągnąłeś?
W moją stronę. O, no i tak będziesz biegał. <laughs> Poczekaj, powolutku, poczekaj, bo, bo to podjedzie do góry.
Trzymaj to delikatnie.
Twojej lewej. Ten, ten, ten jest z obiezami.
Kasyna. Cześć Kuba, S O dziewięć A N K przez P, S Q dziewięć Olga Jadwiga Natalia przez Paweł. Witam serdecznie na dziesięciu metrach, piątka, dziewiątka, Tomek na...
pięć watów, antena dipol, trzy metry nad ziemią zawieszona.
U nas też pięć watów. Dlaczego pięć watów? No a teraz walniemy dychę i już. Wywołanie, wywołanie ogólne w paśmie osiemdziesięciu metrów podaje S P dziewięć U N A Tadeusz Paweł przez Paweł. S P dziewięć U N A Tadeusz Paweł przez Paweł. Zaprasza do łączenia.
Pozdrawiam, udanej wyprawy życzę, no i do usłyszenia. S P dziewięć I T P, S Q dziewięć M N.
Wywołanie ogólne w paśmie czterdziestu metrów, tu Stefan, Paweł dziewięć, Dorota, Ewa Maria przez Paweł.
cztery osiem cztery siedem. Jakbyś jeszcze raz mógł powtórzyć twoje Q T H.
Praszywka Wielka, Praszywka Wielka do soty numer S P Bravo Zulu zero dwadzieścia osiem, B Z zero dwadzieścia osiem.
Barbara łamane pięć.
O kurde, okej. <laughs> Stefan Quebec pięć, Franciszek Grażyna Barbara łamane pięć, właśnie złamałem długopisaj.
Dobry, mocny sygnał, ale dużo stacji woła i trochę zakłóceń tu mam na tej częstotliwości. E, piątka, dziewiątka, Mariusz, rezerwat przyrody Rogalice, Stefan Paweł, Franek, Franek, sześćset pięćdziesiąt trzy.
Okej, Mariusz, dziękuję bardzo. Moje Q T H, imię moje Marian. Marian, moje Q T H w tej chwili to jest Praszywka Wielka. Praszywka Wielka. Ja nadaję w tej chwili z K X trzy około pięć watów mocy, bo już nam bateria pada, mamy poniżej dwunastu woltów. Antena typu dipol na siedem, na siedem mega powieszony jako inwerter. Dziękuję bardzo, siedemdziesiąt trzy, do usłyszenia i dalekich ciekawych łączności. Trzymaj się, cześć, bye.
Okej, fajnie, potwierdzam. Zapisałem Stefan Paweł, Barbara Zygmunt zero dwadzieścia osiem. No, Paweł przez P. Pozdrawiam, siedemdziesiąt trzy czterdzieści cztery.
No, dziękujemy bardzo, siedemdziesiąt trzy czterdzieści cztery i do usłyszenia.
No i zlikwidowane obozowisko, antenowisko i możemy, możemy.
Wszystko nam poszło. Likwidacja.
I dwóch starszych panów spokojnie zmierza
Na piwo.
na piwo
Do wodopoju.
Krokiem faceta, który wie, czego chce. Zdecydowanym. <laughs>